Dzień dobry i cześć. No, chyba takiego krótkiego odstępu między filmami jeszcze nie miałam. Witam Was ponownie. Wyobraźcie sobie, że ten film nagrałam w drugi dzień Bożego Narodzenia. Miałam wolne, więc postanowiłam wykorzystać okazję i sobie na spokojnie nagrać film. Tak naprawdę to nagrywałam cały dzień ten film. Jak tutaj widzicie, jest kuchnia. Tak wyglądała kuchnia u nas rano. Jak zwykle blaty zastawione. Ci, którzy oglądają mnie regularnie, to wiedzą, że to u nas jest normalka. Pozwólcie, że przedstawię się tym, którzy widzą mnie pierwszy raz. Mam na imię Ania, mam prawie 40 lat. No, w kwietniu skończę 40. Trochę się pospieszyłam z tą 40. Mam dwójkę wspaniałych dzieci, chłopca prawie 13 lat, córkę 9 lat i mam męża prywatnego również. Mamy 4 zwierzęta, jednego psa i 3 koty. Bardzo lubię sprzątać i czytać książki. Dlatego, jeżeli też lubicie książki, słuchać recenzji i w ogóle interesujecie się nowościami wydawniczymi, to zapraszam również na mój drugi kanał, który się nazywa Anna Luczek, Mania Czytania. I tam zawsze też opowiadam o tym, jakie książki przeczytałam w poprzednim miesiącu. A na koniec można wygrać jedną z prezentowanych przeze mnie książek. Zazwyczaj czytam około 5 książek miesięcznie. Są to thrillery, poradniki oraz horrory. Takie moje ulubione kategorie. Więc jeżeli coś z tego Was interesuje, to jak najbardziej zapraszam na mój kanał, na subskrypcję. I jeżeli chcecie, to posłuchajcie o tym, jakie książki czytałam w poprzednim miesiącu. A na koniec można wybrać sobie właśnie jedną z tych książek, bo zawsze na koniec robię też losowanie jednego z obserwujących mnie osób, tak? Dobrze. Jak tu widzicie, wzięłam się za kuchnię dosyć ostro. Pierwsza zmywarka już poszła. Teraz przemyję sobie zlew. Jak już będzie czysty, to włożę tam do tego czystego mojego zlewu brudne naczynia. Haha, są brudne, ale gorzej by było, gdybym włożyła brudne naczynia do brudnego zlewu, to bym podwójnie się tutaj wyczerpała psychicznie. A tak to przynajmniej wiem, że nie jest tak źle pod tymi brudnymi naczyniami. Poprzednia zmywarka została rozpakowana i tutaj widzicie, muszę teraz podkładać wszystko na miejsce.
A w ogóle powiedzcie, jak Wam minęły święta? Możecie napisać coś w komentarzu na ten temat. Może jakieś mieliście wyjątkowo ciekawe święta. Może ktoś z Was postanowił w tym roku wyjechać na przykład w góry albo do ciepłego kraju. Całkowicie inaczej spędził święta niż klasycznie Polacy przy stole. Powiem Wam, co dostałam na święta od męża. Dostałam odkurzacz. Odkurzacz był niespodzianką. Od dawna tutaj się żaliłam na moim kanale, że mamy problem z odkurzaczami. Mieliśmy jeden zwykły, bardzo stary, który ojej, fatalnie już funkcjonował, później go obejrzycie sobie. No i mąż taką niespodziankę mi zrobił, kupił mi odkurzacz, żebym mogła odkurzać całej rodzinie mieszkanie. <laughs> Dostałam też żelazko, żelazko sobie sama zamówiłam, poprosiłam męża o żelazko. I jeszcze jeden prezent niespodzianka, to taka duża, ładna świeca zapachowa. Tym mnie też miło zaskoczył, że wiedział, co będzie mi się podobało. No ale ogółem muszę przyznać, rzeczywiście jestem chyba specyficzną osobą, którą cieszą prezenty związane ze sprzątaniem. No tak mam, to są moje takie dwie pasje. No dosłownie, no tak. Pierwsza to jest właśnie sprzątanie, o tym mam kanał. No i druga pasja to jest czytanie, o tym też mam kanał. Jeśli chodzi o sprzątanie, to poświęciłam naprawdę masę godzin na oglądanie przede wszystkim zagranicznych youtuberek. Polskie też oglądam youtuberki o sprzątaniu, cleanwithme. Natomiast no, przede wszystkim oglądam te zagraniczne z prostego względu, bardzo podobają mi się ich domy. No niestety tak to jest. My tutaj mamy najczęściej mieszkanka, a tam są piękne, duże domy i przyjemniej mi się ogląda, jak ktoś sprząta taki duży dom. Ale nie lubię oglądać, jak sprzątają czyste domy, bo naprawdę takie filmy też się zdarzają. No wiecie, no jest na przykład pani, która jest singielką, prowadzi też kanał taki cleanwithme. Co ona tam może w sumie nabrudzić? No wiecie, no po śniadaniu posprząta trochę tam talerze, coś tam pozmywa trochę, no łóżko zaścieli, ubrania odłoży na miejsce, no i to wszystko. A tu jest prawdziwe życie, nie? Dwójka dzieci, zwierzaki. Zresztą mogę Wam sprzedać taki super patent na czysty dom. Nie wiem, czy powinnam się z Wami tym dzielić, bo to w sumie taka no, moja tajemnica jest, może jakoś można by na tym w przyszłości zyskać, coś mogłabym na tym zacząć zarabiać, bo naprawdę mam taki rewelacyjny patent na to, jak osiągnąć mega czyste mieszkanie lub czysty dom. Sposób jest na to jeden. Uwaga, podzielę się z Wami. Uwaga, uwaga.
Należy nie mieć dzieci. Jak nie macie dzieci, to będziecie mieć czysto. No nie da się, nie da się. Być może wydaje Wam się, że, nie wiem, Wasz współmałżonek na przykład bardzo brudzi, ale to jest nic w porównaniu z tym, co potrafią zrobić małe kaszojady. No niestety. A chyba, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale chyba najgorsze są dziewczyny. Takie małe, zbuntowane maluchy. Bo mój syn to jeszcze nieraz coś po sobie wyniesie. No w sumie w ogóle tam w miarę tam dba o porządek u siebie w pokoju, a u córki jest przedramatycznie. Dosłownie tak. O, tutaj myję teraz cokoły. W ogóle rewelacyjna nazwa cokoły. Słowo cokół poznałam, o kurczę, wiecie co? No nie wiem, gdzieś z 10 lat temu, albo może z 7-8 lat temu powiedzmy. Wcześniej nie wiedziałam, że takie słowo jak cokół w ogóle występuje. Ale tak, mam cokoły w kuchni. O, to jest mój prezent. Pozwoliłam sobie nawet tutaj na nagraniu specjalnie dla Was rozpakować. Znaczy dla Was, no dla mnie, ale żebyście ze mną uczestniczyli w tej bardzo przyjemnej sytuacji związanej z rozpakowywaniem mojego prezentu. On jeszcze wcześniej był zapakowany w ozdobny papier, więc ja widziałam, że coś tam takiego dużego dla mnie leży pod choinką, ale słuchajcie, nie miałam pojęcia, co to jest. A tu się okazało, że taka niespodzianka, no. Zobaczcie, jaka szczęśliwa dziewczyna. Ja dziękuję, nie? Jeszcze mopa jej dać. Co tam jeszcze może być? Suszarka do ubrań? No, płyn do mycia naczyń? No tak to jest. Jak się ma taką pasję. A ile radości mi dało, jak mogłam go pierwszy raz teraz użyć. Haha. Fajnie, wszystko takie świeże, działa, rewelacja, a z tym poprzednim się tak męczyliśmy. O, tutaj chciałam Wam pokazać, że ma taką potrójną moc ssania. Można sobie wybrać 1, 2 lub 3, w zależności od tego, co bardziej jest nam potrzebne, jaka jest moc. I to, co mi się tutaj podoba też, o, to zobaczcie, że mogę sobie ściągnąć rurę i tu mam taką fajną szczoteczkę od razu w tym zamontowaną. No rewelacja, ktoś coś takiego fajnego wymyślił. Dodam, że nie jest to ogółem reklama odkurzacza. No tak wyszło jak wyszło, że chciałam się nim pochwalić. Nie ma tutaj żadnego związku, nie mam żadnego związku z żadną tutaj reklamą, ani film nie jest sponsorowany. Jeszcze myju, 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 żeby było czysto, ładnie, świeżo i pachnąco.
No i tutaj są efekty wysprzątanej przeze mnie kuchni. Najfajniejsze jest to, że wieczorem w ogóle ta kuchnia tak niestety nie wyglądała. No nie będę Was tutaj w ogóle czarować. To jest efekt może godzinny, dwugodzinny, a później wszyscy znoszą różne rzeczy do kuchni. Ja też, no co mam powiedzieć. Samo życie, nie? Ale co by było, gdybyśmy jednak tak nie sprzątali? No prawda jest taka, że ja też zawsze powtarzam, ja nie prowadzę kanału o pięknie wysprzątanym domu, tylko o tym, jak sprzątam, tak? Pokazuję, jak sprzątam, a żebym mogła pokazać, jak sprzątam, to muszę mieć też bałagan. I chciałam też od razu powiedzieć, że nie, tego bałaganu nie robimy specjalnie na potrzeby filmu, absolutnie nie. Tak u nas to wygląda. A teraz zapraszam Was do mojej sypialni. To moja sypialnia. No, część z Was już wie, część nie wie. Mieliśmy kiedyś tutaj łóżko, rozpadło nam się na drobne kawałki. Musieliśmy się go pozbyć. W tym momencie nie jestem w stanie kupić za gotówkę nowego łóżka. Żadne zakupy na raty nie wchodzą w grę, nie chcę się w to na razie bawić. I zrobiliśmy sobie tutaj w naszej sypialni, tak, to jest sypialnia, składowisko. Składowisko, takie śmietnisko trochę, ale no nie do końca, bo wszystkie rzeczy tutaj są potrzebne i ja sobie nieraz tak myślę, jej, ja naprawdę jestem taką minimalistką, pozbywam się wielu rzeczy regularnie, co mogą potwierdzić osoby, które ze mną pracują. Kilka razy w tygodniu chyba przynoszę do pracy różne szmerdy, pierdy i rozdaję ludziom. Część rzeczy staram się od niedawna, od bardzo niedawna sprzedawać. Szczególnie dotyczy to zabawek moich dzieci. I robimy wtedy tak, że jeżeli uda mi się coś sprzedać od moich dzieciaczków, to dzielimy się wtedy kasą na pół. Połowa idzie dla mnie, a połowa idzie dla dzieci. Tutaj odkładam stare pranie, znaczy stare, świeże pranie, już wysuszone na wieszaki. Lubię teraz też robić takie coś, że komplety piżam kładę na jeden wieszak, czyli pod spód kładę spodenki, na to nakładam bluzkę, górę przynajmniej, o tak, górę i ładny jest taki komplecik, trochę z tym jest zachodu, ale bardzo lubię, jak jest tak fajnie, tak jak w sklepie, wiecie, że na jednym wieszaku cały komplet piżamowy. Tutaj zobaczcie, teraz odkładam ubrania też w szafie syna. Jest jeden zielony wieszak widoczny po prawej stronie i jest to wieszak, który oddziela odzież codzienną od piżam, żeby syn wiedział, co jest piżamami, a co nie jest piżamą, żeby przez przypadek nie poszedł w piżamie do szkoły. No bo mój syn jest taki, że on sobie tak weźmie, co akurat wisi. O, tu pokazałam ten zielony wieszak i on wie, że tam po prawej stronie to są rzeczy na noc, a po lewej stronie są rzeczy na dzień. Tutaj sobie szykuję pranie, bo ja sobie piorę te rzeczy w ogóle. No nie ukrywam rzeczywiście, że lubię sprzątać i robić takie rzeczy, ale właśnie powiem Wam, tak się zastanawiam, czy to jest kwestia tego, że ja lubię sprzątać, czy może ja lubię mieć porządek, bo to są dwie różne rzeczy przecież. W sumie gdybym miała porządek, taki wiecie, że wchodzę do mieszkania, mówię wow, wow, ale rewelacja, no to przecież bym nie sprzątała wtedy i czułabym się dobrze. Mogłabym się wtedy zająć innymi rzeczami. Tylko co ja bym robiła? Bo ja naprawdę w domu tylko czytam albo sprzątam. Nie no, jeszcze oglądam filmy na YouTubie. Oglądam cleanwithme cały czas, naprawdę, nie? Ogromnej ilości godzin przejrzałam tego, jak ludzie sprzątają i no niezwykle mnie to pasjonuje. Wiem, że to w ogóle nie jest ambitne, aż mi głupio, normalnie wstyd mi, no ale no takie mam, słuchajcie, hobby, takie mam zainteresowanie. Przeczytałam wszystkie książki na polskim rynku dotyczące sprzątania, organizacji przestrzeni domu, co tam jeszcze, jakie tam jeszcze, minimalizm. No bardzo się tym naprawdę pasjonuję. O tym też jak takie jakieś tam kwestie wnętrzarskie. Czasopismo o wnętrzach też uwielbiam, kupuję sporą część co miesiąc. No tak jakoś mam taką dziwną, dziwna jestem w ogóle, no taka szalona trochę. Cały czas sprzątam i czytam <laughs> na zmianę. Takie dwie pasje. Zauważyłam, że nagrywanie rozwieszania czarnego prania nie do końca jest super, bo tutaj prawie nic chyba nie widać, wszystko jest czarne w jednym kolorze i coś tutaj rozkładam, a do końca nie wiadomo chyba co. Nie wiem, czy wy widzicie, czy nie widzicie, co tutaj rozkładam. Zawsze zaczynam od największych rzeczy, czyli koszulki, spodnie, przede wszystkim najpierw spodnie, później koszulki i bluzy, potem bieliznę, czyli majtasy, a na sam koniec biorę skarpety i skarpetami zapycham wszystkie wolne miejsca, jakie zostały, bo lubię, jak jest tak na maksa wszystko zapełnione na suszarce. Także każdą tutaj wolną przestrzeń, tam gdzie się zmieści skarpetka, to staram się nią też wypełnić pustą przestrzeń. O, czarne pranie mam za sobą i zobaczcie, no tu miałam przerwę, chciałam Wam pokazać mojego flafusia kochanego. Jakie to jest kochane słoneczko. Tutaj mieliśmy przerwę i poszliśmy sobie na spacer do dziadków Flafiego, czyli do moich rodziców. Fluffy miał po drodze tutaj swoje własne sprawunki. O, zaraz zobaczycie. Tak.
Nio. I idziemy dalej do dziadków. No i po powrocie ze spaceru, po powrocie od wizyty u moich rodziców, biorę się za kolejne pranie. Tutaj sobie sprawdzam, czego jest najwięcej, który kolor by się przydał teraz wyprać i padło mi na kolor czerwony. Także wszystko, co czerwone i kolorystycznie podobne do tej barwy, zaraz będzie się prało. I tutaj jeszcze rozkładam rzeczy, bo jak widzieliście po wejściu tutaj do tej sypialni, to no nie tylko ubrania były na suszarce, ale rozłożone były na wszystkich, jak ja to mówię, płaskich powierzchniach. Każda płaska powierzchnia jest dobra na to, żeby podkładać różne pierdoły. Tutaj też na półkach, o Jezu, no wszystko tutaj mi się uzbierało. I też właśnie zaczynam od tego, że ściągam wszystko w jedno miejsce, bo łatwiej mi się rozkłada rzeczy z jednego miejsca. Tutaj sobie na podłogę wszystko składam i poukładam ładnie półki i będę miała tutaj chociaż jedną część zaliczoną, a dalej z podłogi będę resztę rzeczy rozkładała. I teraz do toreb pakuję różne rzeczy, między innymi właśnie takie, które zaniosę do pracy <laughs> dalej rozdawać ludziom. Co tutaj jeszcze mam? A, to co muszę sobie zanieść do firmy, to co muszę zanieść do sklepu, poddawać parę rzeczy, o coś tam mi nie pasowało. Tutaj zbieram właśnie ubrania po córce, które są na nią za małe i też przekażę je dalej. I tu też jakieś pierdoły, o te, które muszę przekazać dalej. Tutaj w koszu mam torby na prezenty. Przeglądam dokumenty, tu niebieskie spodnie śniegowce idą do prania. Tutaj przeglądam instrukcję do mojego odkurzacza i sprawdzam, co można wyrzucić, a co muszę koniecznie zostawić.
No, jest tych trochę pierdółek. Tak, wyobraźcie sobie teraz, każdą taką pierdółkę trzeba wziąć do ręki i znaleźć dla niej miejsce. I to naprawdę nieraz wcale nie jest takie łatwe, ale jest to jednak złoty klucz gdzieś tam do sukcesu, jedna z najważniejszych rzeczy w sprzątaniu, żeby każdy przedmiot mógł znaleźć swoje miejsce. No, sam przedmiot nie znajdzie, ale my jesteśmy od tego, żeby znaleźć dla niego jakieś miejsce. Czasami jak jest na przykład takie ogromne wysypisko, jak mam tutaj, że normalnie tych śmieciorów jest tam całe mnóstwo i wchodzi się do tego pomieszczenia. I człowiek naprawdę ma taki moment jakiś depresyjny, myślę sobie, Boże, przecież ja nie wiem, gdzie mam to wszystko położyć. To są jakieś dziwne, różne rzeczy, nie wiadomo skąd się tu wzięły. To znaczy wzięły się właśnie dlatego tutaj, że nie było mi wcale łatwo znaleźć konkretnego miejsca. Ale słuchajcie, trzeba wziąć każdy jeden przedmiot do ręki, cokolwiek by to nie było. Biorę ten przedmiot i się nim zajmuję i mówię sobie tak, dobra, znajdę dla Ciebie jakieś miejsce. I szukam, gdzie to może być, do czego to dopasować. Okej, to idzie sobie tutaj. Biorę kolejny przedmiot i nie spocznę, dopóki tego konkretnego przedmiotu gdzieś też nie dopasuję i go nie odłożę na miejsce. Trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. Najgorzej mieć właśnie szufladę wstydu, <clears throat> o której kiedyś Wam mówiłam. Szuflada wstydu to jest takie miejsce, do którego wrzuca się wszystko. Stare bilety, paragony, jakieś baterie, gumki recepturki, maseczki i nie wiadomo co tam jeszcze, nie? Jakieś kabelki i tam jest taki miszmasz, tam jest wszystko i też chodzi o to, żeby wyciągnąć kiedyś wszystko z tej szuflady i dla każdego przedmiotu znaleźć właśnie miejsce. Tutaj kolor czerwony właśnie rozkładam, będzie się suszył. O, jeśli chodzi o ubrania, to powiem Wam taką ciekawostkę o mnie. Jak oglądam zagraniczne youtuberki, albo czasami te polskie, się tak uparłam na te zagraniczne, bo najczęściej je oglądam, to strasznie mnie denerwuje, jak widzę, że ktoś brzydko składa pranie. Może być tak, że babeczka ładnie posprząta całe mieszkanie. Wszystko jest super, patrzę, no fajnie, nie? Tu czyści fugi nawet, o, listwy przypodłogowe czyści, o, no naprawdę fajna, nie? Petarda. Ale jak później zobaczę, jak ona składa ręczniki, albo jak koszulkę składa tak, wiecie, tak mniej więcej, mówię, no kurczę, no nie, nie dam rady, nie? Mówię, no więcej nie obejrzę jej filmu, bo no dla mnie to jest bardzo ważny aspekt, żeby ubrania były równiutko ułożone, pościele, prześcieradła. To musi być normalnie na glanc cycek i nie ma innego tutaj wyjścia. Jeżeli właśnie zdarzy się, że ktoś brzydko składa pranie, to wyłączam w trakcie oglądania, nie jestem w stanie tego dalej oglądać. Tak mnie to aż drażni.
Zagraniczne youtuberki właśnie tak naprawdę rzadko bardzo rozwieszają w ogóle pranie, no bo w Ameryce, no w ogóle nie tylko w Ameryce, w ogóle na zachodzie przecież, już no, nikt nie ma takich suszarek w domu, mało kto, rzadko kiedy. Mają suszarki elektryczne, nie? Przy pralkach od razu. To już jest takie standardowe jak zmywarka do naczyń. O, patrzcie, to jest mój stary odkurzacz. No, dojechany był niesamowicie, tam widać, że nawet jest przy rurze klejony taśmą klejącą. Tu się okazało, że już w ogóle nie da się zwinąć automatycznie też tego kabla. Trzeba ręcznie zwijać, no już taki dziadzio. Ale mimo że nie lubię bardzo zbierać starych odkurzaczy, jakichś starych rzeczy i pierdół, staram się takie rzeczy na bieżąco pozbywać, to jeszcze na razie póki co piętro wyżej mój mąż pracuje, mamy tam takie stare pomieszczenie i tam mąż na razie, <laughs> że tak powiem, siedzi z kotami. <laughs> On tam pracuje, a pokój obok mieszkają sobie koty i tam nieraz w trakcie pracy wypuszcza te koty do siebie. Jest to nasze na razie takie tymczasowe rozwiązanie. Mąż bardzo chciał odpocząć od kotów w domu, ale prawda jest też taka, że mamy trochę problem, bo Fluffy, nasz pies, no jest bardzo agresywny w stosunku do kotów i szczególnie obrywa się naszej kotce, bo dwa koty, kocury sobie jakoś tam radzą, a niestety no, kuzyna jest bardzo płochliwa i się na nią strasznie uwziął. Ona przed nim ciągle ucieka i on od razu ma też taki instynkt, że zaczyna ją gonić. No i mamy taki problem tutaj, no niestety. Najpierw były koty, koty były szczęśliwe, biegały sobie po całym mieszkaniu, mogły robić co chciały. A potem przyszedł ten pies jako szczeniak do nas, fajny, taki słodziak, ale z czasem coś mu odbiło i zaczął ganiać koty i tak czasami średnio się kończą te historie z łapaniem. Tutaj się uśmiecham, bo sobie pomyślałam, a nagram Wam kawałek, zobaczycie sobie, jak sobie ustawiam statyw z telefonem, widać było moją łapkę, ale sobie pomyślałam, a zrobię Wam takie jedno ujęcie, że nie będę usuwać tych takich nieperfekcyjnych ujęć, a sobie zobaczycie moją dłoń, co się stanie w końcu, nie? Tutaj mam taki problemik, jeden mały. Mamy zapasową pościel i w tym momencie, no naprawdę, no nie mam gdzie jej schować, nie mam pojęcia, co z nią zrobić. Na razie leży na klatce Fluffy'ego, płaska powierzchnia, która musi być zajęta przeze mnie, coś strasznego. Na razie tutaj leży. Docelowo plan jest taki, że jak już będziemy mieć łóżko, marzy mi się łóżko, już nawet wybrałam model z Ikei, kosztuje około 2000 całość. To jest taki fajny model z czterema dużymi szufladami, no i tam fantastycznie by mi idealnie pasowała ta zapasowa pościel, żeby można było ją tam włożyć. Zobaczcie, tutaj są efekty mojej pracy, nasza sypialnia, w której nie śpimy, która na razie jest takim pomieszczeniem, takim nie wiadomo jakim, nie wiadomo jak to nazwać.
Najważniejsze dla mnie jest tutaj to, o, to jeszcze po prawej stronie jednej bluzy zapomniałam schować, zaraz ją zabiorę i schowam. Najważniejsze dla mnie jest to, że nareszcie do tego pokoju można wejść, że te przedmioty znalazły swoje miejsce i że no nie ma tutaj takiego bałaganu, jaki był poprzednio. Tu są moje przygotowane rzeczy, że tak powiem, na jutro, bo dzień po Bożym Narodzeniu normalnie wracałam do pracy, więc sobie przygotowałam plecak plus tam kalendarz, który zakupiłam w internecie. No, wszystko jest poskładane, jest czyste, jest odkurzone pomieszczenie i jest przyjemne do wejścia. Zobaczcie, odkurzyłam dzisiaj tylko kuchnię i tę sypialnię i tu, no może nie do końca tak widać, ale trochę widać tutaj tego kurzu, że się zebrało. No, było, było. To tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że znowu widzieliśmy się tutaj razem. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału Mania Sprzątania oraz mojego drugiego kanału Mania Czytania. Dziękuję bardzo. Cześć, pa pa!